Dzień dobry Państwu, jestem Stachu Wichura i to mój asystent.
Jan Grzyb.
Postanowiliśmy zrobić nowy alkohol firmy Wedel. Potrzebny do tego będzie czekolada mleczna Wedel, nasz spirytus od wschodnich sąsiadów pod nazwą Don Quixote, no i narzędzia niezbędne do tego, łyżka, a garnuszek. Zaczynamy. Może poproszę tutaj asystenta, żeby przelał zawartość butelki. Bo, y, będziemy robić akurat pół litra, by pokazać Państwu, że ten alkohol nadaje się również do imprezy. Proszę, może później trochę dodam. Proszę wrzucić zawartość kilku kostek czekolady. Jedna kosteczka, druga i starczy. No i teraz musimy tutaj rozgotować to. Nasz alkohol jest już gotowy.
Pora przelać go do butelki.
Jest to specjalne naczynie przygotowanego do tego trunku. Widzimy oto nazwę wręcz. No to więc proszę o pomoc mojego asystenta w przelaniu do naczynia. Możemy przykręcić gaz, odkładamy. Poproszę Cię, abyś przytrzymał oto naczynie. I proszę bardzo. Widzimy oto, jak tutaj się właśnie przelewa, wręcz bardzo dobrze dogotowane. I teraz należy ten trunek oto w chłodne miejsce na około pół godziny, by dobrze się schłodził i następnie możemy go spożyć. Proszę o otworzenie.
Po upływie trzydziestu minut
Nasz alkohol będzie już wychłodzony, więc możemy przejść do spożycia jego. Widzimy oto ten napój, któryśmy przed chwilą wyprodukowali.
czas na kons- konsumpcję.
Alkohol ten najlepiej można spożywać w naczyniach od whisky.
I oto próba.
Smakuje on najlepiej w towarzystwie.
Można uznać, że alkohol jest wręcz wyśmienity. Polecamy Państwu ten oto alkohol na wszystkiego rodzaju imprezy i spotkania rodzinne. Dziękujemy.